Cześć Kasia.
Cześć Piotruś.
Poprosili nas, żebyśmy porozmawiali o zdrowiu, ale co tak naprawdę to jest zdrowie? Wielu ludzi jakby kojarzy zdrowie, że nie chorują, tak, z chorobą. No ale to nie do końca jest tak, jak myślą, to przez wiele lat zdefiniowało się już troszeczkę inaczej. Zdrowie jest takim elementem nie tylko chorobowym, tak, ale to też jest zdrowe odżywianie, jakby dobra jakość snu, profilaktyczne badania, nawodnienie organizmu, aktywność fizyczna, nie palenie papierosów, picie alkoholu, tak, zero używek. To ja definiuję jako zdrowie.
Zbilansowana dieta na zdrowym produkcie, nieprzetworzonym, wyliczona kaloryczność.
Dokładnie. Jeżeli organizm nasz jest dożywiony, tak dostarczamy mu odpowiednią liczbę kalorii, czyli energii, więc mamy energię na codzienne funkcjonowanie, na aktywność fizyczną, na pracę, na zdrowie psychiczne przede wszystkim, tak, mniej się stresujemy, wydzielamy jakby więcej hormonów szczęścia, endorfiny, serotoniny.
Dokładnie. Dokładnie. Dokładnie.
To wszystko jakby w kupie działa i pokazuje, że to jest zdrowie, tak?
Zdrowy tryb życia.
Mówi się, że twoje zdrowie jest w twoich rękach i ty jesteś jakby najlepszym przykładem tego, że trzeba patrzeć, co się je, tak?
Dokładnie.
Za co się odpowiada, jakie produkty trzeba przygotować, tak, dobrać dokładnie.
Co się je, tak. Dobrać, ugotować na zdrowym produkcie. Najważniejsze jest to, żeby jak najmniej smażyć ryby, mięsa, tylko bardziej piec, dusić, dobierać warzywa odpowiednie.
Większość na parze, dokładnie. A jak kluczem do zdrowego trybu życia jest wybieranie takich produktów nisko przetworzonych, tak?
Dokładnie, tak. Dokładnie. Wszystko z pierwszej ręki, jak to się mówi.
Unikanie cukru, korzystanie z ziół, z naturalnych przypraw, tak, unikanie dużej ilości soli.
Oczywiście. <laughs>
Catering dietetyczny jest jak najbardziej odpowiednim uzupełnieniem tych wszystkich makroskładników, wartości odżywczych, z racji tego, że jest tam sztab ludzi, który odpowiada za dobre dobranie makroskładników odpowiednich do każdego człowieka i można sobie wybrać w ten sposób odpowiednio zbilansowaną dietę do naszych potrzeb, tak?
Dokładnie.
Można powiedzieć, że tak naprawdę catering, czyli boksy szczęścia, odwalają za nas czarną robotę, bo ten czas, który możemy poświęcać na zakupy, stanie w kolejkach, tak, na menu przede wszystkim jakieś takie tygodniowe, tak, na gotowanie, <laughs> możemy poświęcić to na spacery, na aktywność fizyczną, jakieś tam pływanie, basen, rolki,
Dokładnie. Na gotowanie. Oczywiście. No i od tego właśnie są boksy szczęścia, że robią za was robotę zdrową, zbilansowaną.
żebyśmy mogli się poczuć jak młody Bóg Apollo. <laughs> Dzięki cateringowi, czyli boksom szczęścia, mogę też powiedzieć od siebie, że Trenując i uprawiając sport ponad 25 lat, często sobie gotowałem sam, przygotowywałem sobie produkty i posiłki sam.
Samodzielnie.
Tak, ale nigdy w życiu one nie były tak różnorodne, tak zbilansowane. Z racji tego, że nie miałem o tym pojęcia, nie potrafiłem gdzieś tam tych produktów połączyć w taki sposób, w który łączą Boksy Szczęścia, tak? Na pewno też walory smakowe są dużo, dużo lepsze, dużo przyjemniejsze. Nie jest to prosty sposób. Ja jakby robiłem sobie to tylko jakby szybko i dokładnie, aby zjeść tak, jak najmniejszym nakładem czasu.
Aby po prostu zjeść.
Też prowadziło to do jakichś alergii pokarmowych różnego rodzaju i tak naprawdę teraz od tam kilku lat, jak współpracuję z Boksami Szczęścia, biorę od nich catering. Jest naprawdę duża poprawa takiego samopoczucia. Jestem dożywiony, mam więcej energii na treningu, czuję się taki mega mocny.
No co mogę powiedzieć? Cieszę się bardzo, że tak powiedziałeś, no bo ja Boksy Szczęścia, kuchnia Boksów Szczęścia, no stara się o tak, by przenieść talerz restauracyjny z jedzeniem do pudełka. Tak, żeby to było i kolorowe, i smaczne, i zbilansowane.
Jednym słowem, mamy restaurację w domu.
Tak, dokładnie.
Albo w pracy, gdziekolwiek zjemy boksy.
Przeniesiona z talerza albo z garka do pudełka, tak, żeby to wyglądało i smakowało oczywiście, żebyście się dobrze czuli, żebyście nie jedli monotonnie, bo to też jest, to jest ważne.
To jest ważne, to jest dokładnie. Ważne też jest w zależności od aktywności fizycznej, od tego, kto ile się rusza, jak się rusza, jaki ma staż treningowy. Ważne też jest jakby zapotrzebowanie kaloryczne, odpowiednia ilość kalorii, czyli tak jak boksy mają w swoim menu od 1300 do 3000 kalorii i każdy aktywny sportowiec, nawet amator, może sobie też wybrać odpowiednie zapotrzebowanie no do swojego bilansu dnia, tak?
Tak, tak. No.
To jest też fajna opcja.
Dokładnie, dlatego zdecydowaliśmy się zrobić dietę sport właśnie dla sportowców, żeby otrzymywali zbilansowane posiłki zwiększone o ilość białka. W naszym cateringu mamy także dietę o niskim indeksie glikemicznym, która ułatwia, która pomaga ludziom z problemem cukru. Staramy się też, żeby ich dieta była właśnie zbilansowana, niemonotonna, bo nie ukrywajmy, że ludzie, którzy są obciążeni cukrem, nie mogą niektórych produktów spożywać.
Czyli ludzie z insulinopornością, Jak najbardziej mogą korzystać z waszego cateringu.
Oczywiście, polecam. Z okazji Światowego Dnia Zdrowia życzę Państwu dużo zdrowia, uśmiechu, szczęścia i boksów szczęścia.
Czyli krótko mówiąc, nie pij, nie pal, trenuj, wysypiaj się, jedz zdrowo, dbaj o siebie, bo świadome zdrowie to twój własny wybór.
Tak. A ja z garem mogę iść. <laughs>